Szlakiem Polo Market. Następny sklep. Następny parking. Miejscowość Dąbki. Ulica Darłowska. Przejdziemy, zobaczymy, co tu nas czeka. I oczywiście nagramy i pokażemy. No i przejdziemy sobie ulicą główną tutaj. Pokażemy, jak to tu wygląda. No i pootwierane, trochę ludzi jest. Zobaczymy, czy wszystko. No tutaj gofry nie, ale markety, różne rzeczy z ubraniami pootwierane. Byliśmy tutaj 13 niecałe lat temu. Ja to w ogóle nie poznaję tego miejsca. Może sobie przypomniemy. Myśmy tu wynajmowali kiedyś dawien dawna domek. Kuba wtedy był malutki. I wtedy tam miał wszystkie atrakcje. Dmuchawce i inne rzeczy. Baseny. O, na przystanku Dąbki pisze. I tu jest taka główna uliczka. O, ładny wiatraczek. O, druga już taka przyczepka fajna. Myśmy właśnie przejeżdżaliśmy tą ulicą. Mówię, kurczę, ładnie to wszystko tu wygląda. Nie było tabliczki, nie widziałem tabliczki przy wjeździe. A tu się tak rozwinęło. I jest tutaj rozchwytywane przez ludzi. Nie jest tutaj pusto. Wypożyczalnia rowerów, go-kartów tu w tym budyneczku. Telefon Darłowska 31. Domki do wynajęcia. Proszę, reklama jest. Dla dzieciaczków, o, na zewnątrz można odpalać. Tu jest coś zamkniętego. A tam jest wszystko pootwierane. Budyneczki takie. Dzisiaj już żeśmy zrobili tylko 7,5 km, to musimy nadrobić. Tych miejscowości już troszeczkę za nami jest. Tam jest piękne. Fajnie do wynajęcia coś. No naprawdę niektóre budynki fajnie tak jest to naszykowane. No i szukamy, żeby sobie zjeść jeszcze coś dobrego.
Lokal otwarty, ludzie są. Tam jest otwarte, ludzie są. Tu jest kilka rzeczy zamkniętych. Taka główna uliczka. Tu jest Łąkowa w lewo. Widzę choineczka jakaś. Świątecznie. Tu jest lokal otwarty. Ale nikogo nie widzę. A, tam dalej jest. Tam dalej. Tu jest jakieś wesołe miasteczko. Czyli konkretnie w tym Dąbkach jest. No jest taka wioska zabita deskami. Kurde, więcej tu jest ludzi jak w niektórych miejscowościach cośmy byli. No. No i naprawdę to by było tutaj wszystko. Co tutaj na tej głównej uliczce jest. Przejdziemy na plażę, zobaczymy, jak plaża jest. Wygląda. I ją zaraz pokażemy. Ja jeszcze tą choineczkę tu nagram, pokażę. Sztuczna, szkoda. No ale jest. Fajnie tutaj zrobione. Ogromnie tutaj ilości tutaj rzeczy do kupienia. 5 zł, coś takiego. Fajne. Fajne kubeczki. Misiaczki, plusaczki. Ale fajna kapotka. No.
Tak. Przecież ja taki kupiłam.
No, fajnie. Tu się coś buduje.
No, tu już zupełnie tego nie było.
Śmigamy na plażę. Troszeczkę idziemy boczkiem. No i pokażemy, jak już tutaj z tych bocznych uliczkach to wszystko wygląda. Patrząc po samochodach, widzę dużo turystów tutaj w tym lokalu. Niedaleko plaży. Bursztynowa ulica. A jest 10 aut. No i szukamy wyjścia na plażę.
O, tu jest
Tak wygląda jezioro Bukowo. Taka przystań, łódki do wynajęcia. Parking zaraz vis-a-vis. Restauracja widzę fajna zrobiona.
No i trochę ludzi jest tutaj, karmi zwierzątka. Czyli kaczuszki, mewy, plac zabaw. Centrum Sportów Wodnych w Dąbkach na wprost. Domeczki można zaraz obok wynająć. Tu za laskiem plaża. No i Beatka tu opowiada właśnie, jak ona tutaj w kolonii była. Tam jedliście, tak?
Tu spałam w tym.
Tu spałaś w tym budynku.
Tu spałam w tym budynku. Byliśmy podzieleni, bo było przecież 5 klas. 5 klas trzecich, które były na kolonii.
Pięć.
Więc byliśmy jedni byli w jednym, drudzy byli a tam się jadło, była dyskoteka, była jadalnia.
Tam gdzie te kominy?
I tam rodzice dzwonili do nas, bo był tylko telefon, nie było kiedyś komórek.
Recepcja tam pisze.
No i tam było stacjonarne. Telefon i
Fajnie, po za laskiem jest plaża i morze.
tak. I myśmy wychodzili na biegi.
A tu jest po drugiej stronie jeziorko.
Tak. I myśmy tam biegali z panią. Biegali i mieliśmy poranną gimnastykę <laughs> przed śniadaniem i się biegało po lesie albo tutaj się ćwiczyło, a potem na śniadanko.
W której to klasie było?
Trzeciej.
Trzecie.
10 lat miała.
10 lat. I to pamiętasz?
Czyli 30 parę lat temu.
Czyli niedawno, bo jak masz 18 teraz, plus minus.
No, <laughs> 30 kilka lat temu było.
No i fajnie, tam widzę jakieś rzeźby.
Nie wiem, czy to działa.
Tu są domeczki do wynajęcia.
Może to jeszcze działa. Bo tak jakby to nie jest takie bardzo.
Sezonowo może, bo za cicho tu jest i nie widać.
Może sezonowo.
Dobrze, uciekamy na plażę.
No nie, no sezonowo. Ale fajnie, no znalazłam.
W końcu. No i wychodzimy na plażę w Dąbkach. Zaraz będziemy widzieć. No, zaczyna się ostro, piaszczyście. Ciężko, ale powoli do przodu. To już nie jest tak jak na innych miejscach.
Piękne, dzikie tereny.
Tak, tu Beatka w tych lasach, w koloniach za młodych lat biegała sobie.
Joli muszę powiedzieć, Joli chyba muszę powiedzieć.
Wszystko sobie przypomniała, co i jak. No, tu jest dziko, swojsko, bez kostek, bez betonów. Proszę. No i kurczę. Musi tu być jakieś miejsce uzdrowiskowe konkretne. Kupę ludzi. Jak dla mnie. Poza sezonem. Patrzcie, tam jest 10, tu jest kilkanaście osób. Tam jest ogrom. Tam łódeczkę jakąś fajną widzę. Ale ludzi naprawdę.
No widzisz?
Te dąbki rozchwytywane.
To jest ruch, żyje.
Chociaż tam dalej to nie wiem, czy to dąbki będą jeszcze.
No tam dalej to jest Bobolin, a tam dalej to już za darmowo, nie?
No właśnie, dąbki Bobolin. No i mgła troszkę zeszła. Widać już troszkę przestrzeni przed nami. Fajna sprawa. No i delikatne fale. Plaża jest piękna, ogromna. Nie ma kamieniorów. Wydmy. Szeroko.
Swojsko, dziko, naturalnie. Nie widać żadnych mol, ani w jedną, ani w drugą. Z lewej żeśmy przyjechali. Tam widać latarnię i teraz trudno powiedzieć, co to za miejscowość. Gąski. Strzelam. No i tak, podejdziemy troszeczkę, zobaczymy wodę, jak to wygląda. Czy czyściutko, czy fajniutko, czy coś tu na dnie pływa, czy nie. Kamyczki delikatne, czyściutka woda i fajne zejście tutaj jest, idealne zejście do wody. Delikatne są tutaj fale. No i jest, powiem szczerze, dużo ludzi. Dużo. Żadnego statku na horyzoncie. No i teraz będziemy degustować jedną rzecz. Daj no, Kubuś. Co my tu mamy? Wyciągnij. Proszę. Jako dzisiaj, że jest tłusty czwartek, mamy zakupione i będziemy degustować. Ale się przykleiło, fajnie. No co, jak już wziąłem, to próbujemy. Pączusie.
Nie po jednym już, nie? To
Nie ma to jak na plaży.
tak?
Próbować.
No i jedno
Ale mięciuchne.
Tak.
Powiem pyszne.
Nie. Po jednym.
Nie pamiętam, kiedy jadłem pączka. Bardzo, bardzo dawno. Na pewno rok temu w tłusty czwartek. Na dzień różana. Rozpływa się w ustach.
Przyklejam.
Idealne.
No to mam troszeczkę, mam. Daj na razie bliżej do tego.
No i powoli ludzie się schodzą do mnie, żeby zobaczyć, co my tu wpierdzielamy. Tam człowiek sobie szuka jakichś precjozów. No i Kuba, jak dobre?
Kurde, się nie da
Daj, niech Riko spróbuje i niech się wypowie. Kilka sekund i już po pączku.
Tak?
Pyszne.
A, mogłem
No i na drugą nogę, jak to mówią, próbujemy. Strasznie dużo lukru. Słodki, skurkowany.
Dużo lukru, nie?
Za.
Słodki.
Kuba, trzy pączki i to dla mnie rekord. Bo ja z reguły jadłam dwa.
No ja.
Ale jak ci będzie mało, to ci jeszcze kupię, bo Kuba jest niezadowolony.
Właśnie. Tak? No też 10 trzeba jeszcze kupić.
Nie no, 10 to nie, ale z jednego mogę już kupić.
No i jak ci smakuje?
Ja już wcześniej jadłam taki. Jadłam lepsze. Nie ma róży. Nie?
A ja mam.
Chociaż te, może te mają.
Ja mam.
Bo wcześniej nie miały róży tamte.
Dwa. Dwa z różą.
Róża. Czyli tamte, co jadłam w samochodzie nie miały róży. Wieloowocowy był, a te mają róży. O, no to już lepiej.
Chyba weź opakowanie.
W głowie. Bo i tak wyrzucimy to.
Kosze dopiero są tam. Prawie że pół kilometra dalej. No i ręką umyję, zobaczymy jaka woda. Czy zimna, czy nie. Ja pierdzielę. Od razu budki umyję, bo... O, czekaj. Ale niby nic. Aj, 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 ta woda mnie zdenerwowała. Tak delikatnie, delikatnie, a nagle łup. No, fajnie, fajnie. Nie jest taka zimna, nie, Kuba? Rękę ja nie mam zamrożoną. <laughs> Rico się rwie. Rico się rwie na piasku. Do wody chce. Dawaj go, wypuść go trochę. Nie ma tu psów. No, Rikula.
Chodź, pączka dostaniesz, tylko. A.
Dodaj mu spróbować. Czekaj, czekaj. Nie chce?
Chyba.
O kurde. No to jest dziwko, że on pies, żeby nie chciał pączka, no.
Tylko.
Ale dwa wsunąłem moment. Bardzo dobre. O, tłusty czwartek zaliczony.
Chodź, pączka dostaniesz.
Nie chcę.
Troszkę, symbolicznie. Chyba weź tą reklamówkę.
Kop, szukaj. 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 Szukaj <laughs> Ale co? Ja myślę. Ale się nabiega, ale się nabiega. Ho, ho, ho. <laughs> Nie, nie gryzie. Szukaj pieniędzy.
Heh, wściekł.
To ci się podoba, Rico, co? Mi się tu też podoba. Patrzcie, niby taka mała mieścina, a zobaczcie, ile ludzi.
Ale zobacz, coś znalazł.
Ale ludzie szukają bursztynów.
Patrzcie się. Bursztynę lepiej szukać w nocy i mieć światło UV. Ale zobaczcie, naturalna plaża. Tak jak mówiłem wcześniej.
Nie ma nic ogrodzone, tylko są tabliczki zakaz wstępu.
Jednak. No bo to wydmy, tam nie wolno chodzić potem.
Ale patrzcie, trochę jak w tym, jak w tej kolce, nie?
Idziemy.
Też były tylko takie.
Tak. Idziemy przed siebie.
W Łotwie.
No Łotwa, Łotwa.
A czekajcie, bo ja bym się umyła może.
No ja to idź umyj się. Umyj się. Zadegustuj wodę. Pięknie to wygląda. Mówię, pokażę, jak się idzie wzdłuż. Tutaj na tej plaży, w tych dąbkach. Czysta natura. Pięknie. No idziemy tam daleko, gdzie są te stateczki. Gdzie najwięcej ludzi, jak to mówią. To normalnie tam jest ogrom osób. No i można powiedzieć, że Dąbki są najbardziej obleganym miejscem poza sezonem. Luty i naprawdę zobaczmy, ile tu jest ludzi. To już tylko chyba w Kołobrzegu tyle było osób, co tutaj jest. Naprawdę. O, może coś upoluję dzisiaj na kolację. Jeszcze musi dużo poćwiczyć. Jedna łódeczka na plaży. Poza tym nie ma nic z atrakcji. Każde fotki strzela. Nie ma w ogóle wiatru. Nie pada. Ciepło. Nie wiem ile stopni.
Nie wiem, z 8 może być? 7? Ale nie ma wiatru, popatrz, jakie spokojne ten morze.
Pięknie, pięknie.
Więc i nawet tak mgła trochę opadła. No tam dalej to jest mgła, widzę, ale tutaj tak w miarę. Troszkę się poprawiła widoczność.
No i Rikuś spaceruje, już przeszedł.
No nie, no Rico w ogóle tu jest jakiegoś szału dostał.
Przeszliśmy z kilometr już gdzieś około.
Ale tu Rico jakiegoś szału dostał, bo tam na wcześniejszych plażach on nie chciał biegać.
Znaczy teren. No właśnie.
A tutaj jakoś
Na każdej plaży chwilkę wyszedł, chwilkę pobiegał i do torby. A tu zapierdziela równo z nami. Może kondycji se zaczął, wyrobił troszkę.
Ale mówię ci, że na wcześniejszych nie chciał biegać, a tutaj jak go puściłam, to widzisz, sam wyszedł z torby, chciał wyjść.
Cały czas zerka na mnie spod byka. Tu jest takie wyjście na miasto. Idziemy wychodzić, jeszcze idziemy zobaczyć jedną, dwie rzeczy. I będziemy śmigać dalej na wprost, na następnej miejscowości.
Hadzi!
Rico się rozkręcił, proszę.
Hadzi!
Ale biegnie, ale biegnie.
Hadzi!
Cały w piachu, kurde. Cały Rikuś.
Już masz dość? Chodź, bo będziesz...
Jezu, cała mordka w piasku.
No właśnie, chodź, oczep się, oczep się, oczep.
Patrzmy tutaj na tę stronę.
Skakuj.
Nie ma żadnych budynków. Nie ma hoteli. Nie ma nic.
Ale będziemy czepać.
Dzikość.
Będziemy czepać.
Tu jest taka miejscówka, gdzie o, czas się zatrzymał. Dużo ludzi. O, i każdy coś sobie stoi, coś sobie grzebie, jakąś zdjęcie robi.
Gdzie Kubuś? Chodź, chodź. Cały jest piach.
Idziemy tutaj jeszcze te łódeczki zobaczymy. Wychodzimy tutaj. Będzie wyjście.
Idź do Kuby. No siadaj, siadaj tam grzecznie. Potem wyczepia go, westchnie troszkę.
No.
Ale fajnie.
No i dzisiaj będziemy jechać na Jarosławiec.
Nie, no, a na Darłowo.
A, Darłówko.
Darłowo jest blisko.
Darłówko.
Czy Darłówko, no.
Darłówko.
12 kilometrów.
Będziemy w Darłówku nocować. Rano będziemy zwiedzać Darłówko i będziemy jechać na Jarosławiec. Może nam się do Ustki uda dojechać.
Ja liczyłam na Łebę, ale chyba się nie uda.
No niestety nie śpieszymy się, na spokojnie. Schodzimy zawsze po plaży ileś kilometrów i wchodzimy w miasto ileś kilometrów. Nie biegamy, na spokojnie. Przystań rybacka tu jest. Proszę. Widziałem tylko jedną, a tu jest trzy. I tu jest kilka. Jest tych łódeczek. Ale fajnie się idzie po tym piachu. Fajnie się idzie po tym piasku. Maszyna, o, nawet taczką ktoś przyjechał. Smażalnia rybek. Wyciągi jak wszędzie.
O, takie tu wyjście jest po desce. Kilka tu bloczków. Co psinka? O tym miejscu to chyba wszyscy zapomnieli. Tak jak widzimy. Tu się czas zatrzymał bardzo, bardzo dawno temu. Tu jakiś wózeczek.
Czekajcie, kocyk mu wyczepię. A ty tu nie kupywałeś ryby czasem? Gdzieś flądry?
Ja tu nie pamiętam, żebym tu był.
Nie tutaj? Czekajcie, a mi się wydaje, że ty tu gdzieś kupywałeś.
Szczerze.
A albo to było w Dziwnowie. To ja spałam, a ty poszedłeś i rybę sobie załatwiłeś.
No to było w Dziwnowie. Staram się zawsze gdzieś rybkę spróbować w jakimś miejscu. Fajnie grają te mewy. Ryba wędzona. Taka reklama. No tutaj naprawdę. <laughs> Idziemy jeszcze troszeczkę pomaszerować po mieście i w drogę. Tu jeszcze chciałem pokazać takie inne wejście na plażę z takim futurystycznym płotem. Wychodzimy na plażę, idziemy troszeczkę plażą, wchodzimy w lasek do jednej atrakcji. A zobaczymy, czy tam się nam uda. Tu jest taki taras widokowy zrobiony. Cały czas jesteśmy w Dąbkach, chociaż idziemy w prawo i możemy być już w innej miejscowości, ale to zobaczymy, gdzie zabrniemy. A raz to zobaczymy ten punkcik.
Kosze są. Gmina Darłowo pisze tutaj na koszach. Tam idziemy do następnego przejścia. Jakieś pół kilometra. No i chodzimy sobie tutaj po tym lesie. Przeszliśmy tą drogą raz. No i wracamy. Już się ciemno robi, żeby tu dotrzeć do tego miejsca. Pewnie nie wiecie, co to jest ciekawego. To już wam mówię. Drzewo miłości. Miejsce spotkań zakochanych. I naprawdę przeszliśmy. Ja widziałem to, przeszliśmy, ale nie wiedziałem, że to jest to. Tak naprawdę to tu jest jedno drzewo miłości. Tu jest drugie drzewo miłości. Tam jest następne drzewo miłości. Ogrom drzew miłości. Pisze miejsce spotkań. Czy tu można sobie przyjść i się z kimś spotkać? Drogowskazów żadnych nie ma tutaj. Jedynie doktor Google może was tutaj skierować. 100 metrów od plaży. Tylko że gdzieniegdzie tu nie ma przejść, zejść. Trzeba iść co. To jest główne wyjście na plażę w tych Dąbkach. Chciałem jeszcze pokazać coś takiego. Aquamarina Dąbki. Nowe budyneczki. Bardzo fajnie tutaj to zrobione jest. Podobają mi się. Kilkanaście sztuk na domofon. Ochrona siedzi, wynajmują normalnie tutaj. Po drugiej stronie już jest takie starsze, ale też się świeci, też wynajmują. Ogromne też to jest, ogrodzone. To jest wszystko nowe, parking podziemny.